Cześć, jestem Dracofal i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać, zmieniłem trochę content na The Owl House. Jakby to będzie pierwszy filmik z tego, ale też jakby no będzie też Minecraft, to na pewno. I w sumie chyba tylko tyle. Nie wiem, czy będzie Stumble Guys. Mm, ale dobra, nie o tym. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie, skąd mogła się wziąć klątwa Belosa. Zapraszam. Jak dobrze wiemy, Belos, Filip, jak zwał, tak zwał, jest człowiekiem. I w swoim pamiętniku, chyba tak to było, powiedział dokładnie takie słowa. No może nie dokładnie takie słowa, ale powiedział coś w stylu: z moich obliczeń wynika, że w świecie ludzi jest rok tysiąc sześćsetny albo tysiąc siedemsetny. Więc co jeżeli był to tysiąc siedemsetny, pomylił się o sto lat. A więc może to stąd wzięła się klątwa. W sensie, że był za długo na Wrzących Wyspach. No ale muszę chyba to obalić, biorąc pod uwagę to, że Caleb też tam był. Wiecie, jak działa nietolerowanie czarnoskórnych? Po prostu ich nienawidzić. A co jeżeli był ktoś, kto po prostu nie tolerował ludzi i rzucił na Filipa klątwę? To koniec odcinka. Powiedzcie, co o tym sądzicie i to, pa.